Cześć, witamy Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka.
Witam, witam, siemanko. Jesteśmy dzisiaj na łowisku komercyjnym tutaj właśnie w Czechach, koło Żamberka. Nazywa się to Plundrowo Rybarstwi. Bardzo fajny akwen, bardzo dobrze zarybiony. Są tu piękne ryby, począwszy od karpia, zakończywszy na jesiotrach. <clears throat> W zeszłym roku tutaj byliśmy. Zapraszamy wszystkich serdecznie tutaj. Testujemy dzisiaj nowy sprzęcior.
Zaraz Wam pokażę.
Zaraz tutaj Kamil będzie pokazywał.
Mateusz ma nowy sprzęt.
Do ostatnio był kawalerski. Chłopaki się wykosztowali, sprawili. No, jak to na kawalerskim nie było jak połapać, nie? Wiadomo, co się rzuciło, to leżało.
Tego 2 tygodnie później żeśmy się właśnie umówili tutaj do Żamberka, żeby wykorzystać ten sprzęt karpiowy.
Dzień wolny, dzień wolny, no to trzeba wykorzystać.
Oczywiście.
Ładna pogoda, dzisiaj mamy mieć około 24 stopni, także myślę, że te karpie ruszą. Na razie to śmieją się z nas, bo sobie skaczą tutaj nam przed nogami, w sumie 2 metry od brzegu, takie 60, 50 się pokazują. Ale jeszcze na kijach nie było nic, siedzimy około 40 minut. Zobaczymy, zobaczymy. Ja jestem pełny nadziei, Kamil myślę, że też.
Koszt wędkowania tutaj to jest około 250 koron, to jest jakieś 40 zł. Do tego około 10 zł kosztuje wypożyczenie kołyski.
Chyba że ma ktoś swoją, to śmiało można ze swoją. Pan tutaj dezynfekuje wszystko na wejściu, podbieraki i tak dalej, resztę sprzętu. I śmiało można wędkować, także
Tak jest, więc zapraszamy Was. Mam nadzieję, że film będzie Wam się podobał. Będziemy oczywiście nagrywać, będziemy zapisywać każdą rybę, ile ważyła, z tego względu, żeby na koniec podsumować, ile udało ich się złapać. W każdym bądź razie zapewniamy, że jakieś ryby w tym odcinku będą.
coś tam będzie na pewno. <laughs> Ja na razie czekam, zobaczymy.
Słuchajcie, jest pierwsza ryba, jest u Mateusza.
Zaraz dzwonię, Krzychu.
I na truskawkę?
Zaraz dzwonię, hej. No i z kukurydzą.
No i super. Z kukurydzą. Idziemy po podbierak. A u mnie jak na razie cisza. Ale spokojnie. Nie minęło może pół godziny wędkowania. Pierwsza ryba będzie.
No to fajnie.
Jakaś fajna jeszcze, mówi Mateusz.
Jak idzie jak ten.
Może jakiś rekord pobije.
Idzie jak ubot,
Ubot. Damy na statyw.
Tak on idzie.
No ładnie idzie, widzę. A bo to mały haczyk. Szkoda.
Bywa.
Ryba się spięła pierwsza, ale się dobrze zapowiada.
Uuu. <laughs> Nie umił.
Słuchajcie, pokażę wam, co tutaj mamy. Ja obecnie na słodką kukurydzę z mełsa mam zarzucone. I na taką truskaweczkę niedużą. Do tego pelet waniliowy, kukurydza oczywiście i metoda. Tak to właśnie wygląda. Mamy tu jeszcze trochę innych kulek. Nie ma może tego za wiele. Ale zobaczymy, czy coś z tego będzie. No i słuchajcie, pierwsza ryba jest. Oczywiście nie jest wielka, ale też ją zważymy.
No to on ma z kilo 800, tu 2 kilo jest 2 100.
2. No i 2 kilo, dobra, zaraz siatkę odliczymy. Do każdej ryby później będziemy siatkę odliczać. Weź ją wyciągnij stąd. No, wypuszczę. Pierwszą zdobycz dzisiejszego dnia. Byłyby dwie większe, ale niestety się spięły.
Niestety. Pójdź malej. Po mamusie.
No i elegancko.
No,
No tak, możesz trzymać, trzymaj. Pół kilo ma.
no.
Siatka ma pół kilo, czyli 1,5 kilo miał karp.
To mówię, tak nie chciałem ten zawyżać, ale tak powiedziałem kilo 800, ale nawet nie miał. No i mamy Kamilka w akcji. Coś tam dziubło. Także
Nieduża ryba, ale będzie trzecia na brzegu.
Ale walcząca.
Się udają wyciągnąć.
Ile?
4 kilo, pół kilo trzeba odjąć, 3,5 kilo.
3,5.
Słuchajcie, jest pierwsza większa rybka, 3,5 kilo. Wraca do wody. A wzięła na kole kulkę o smaku coli z jedną kukurydzą.
Sweet like cola. <laughs> Coca-Cola musi być. Po mamusie? I popłynął.
Popłynęła sobie. Elegancko.
Git.
Słuchajcie, najlepsze brania są na tą kuleczkę o smaku coli. Jak na razie najczęściej i najszybciej. Nie trzeba było długo czekać i zaraz jakieś odjazdy były. A więc spróbuję cały czas jedna mała kulka coli z jedną kukurydzą. A na drugą wędkę założyłem teraz chyba 4 albo 5 ziaranek kukurydzy. Z tego względu, że zależy nam na tym, żeby ryby brały jak najczęściej, bo nie mamy dużo czasu do wędkowania. Na chwilę obecną 5 kilo na brzegu. Mówię ci. Ile ma?
5,5, 5 kilo.
3, 5.
Słuchajcie, Mateusz ma piękną rybę.
Zwiniesz mi tego?
Nie może utrzymać.
Federa?
Ale jedzie pięknie. Przyniosę wszystko, Mateusz, podbierak.
Federa tylko zwiń. No.
Ale jechała fest, nie?
No. No dwa razy.
Może być piękna ryba.
Jak wielki. Jest?
Ale wielki.
Żyłkę ma twoją?
Tak. Czekaj, wędkę.
Weź moją kija. Co za kloc, kurwa.
Ale będzie miał. Pokaż go do kamery, ładnie. No, mamy sporą rybkę. Na pewno ponad 10 kilo. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Ty jaki rekord masz, Karaś?
Ja? Ja miałem coś 9800 czy jakoś tak?
No, to możesz go pobić właśnie.
Nowe PB?
Pokaż ją do kamery. Ale niepotrzebnie go z siatki wyciągnąłeś.
Czemu?
To zważyć go w siatce może.
To go włożymy.
Nie, to w tym go zważymy i odważymy tą matę, tą.
No.
Podnieś go. Nie, zważyć go trzeba najpierw. No, podnoś go. Ile tam jest?
12.
11 600. 11 600. Zrobimy parę zdjęć i zaraz wypuścimy i zważymy go, zważymy samą tą matę.
Nie wiem, czy się da.
Da się, co się nie da, wszystko się da. Musisz go wyżej i grzbietem do mnie. O tak. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj go tak cały czas. Wszystko widać, jaka piękna ryba.
Ładnie.
Patrzcie, Mateusz złapał 11 600 z tą matą. Zaraz zważymy matę i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Piękna ryba na śmierdziucha. Idziemy ją wypuścimy do wody.
Zadowolony, co?
To jest to.
Kurczę.
To jest to.
Pięknie, elegancko.
Ale patrz, poszliśmy w śmierdziuchy, jednak zaefektowało.
No.
Teraz zważmy tą nieszczęsną.
Ile ona może ważyć właśnie?
Jak najmniej.
Jak najmniej, że ważyła. Ja pamiętam, że ona chyba koło kilo ważyła, więcej może troszkę.
900 gram.
900 gram? To 11 600, 10,5 kilo. Piękna ryba. Elegancko. Słuchajcie, kabarecik. To jest Mateusz, a tam jest, widać, co to jest? Co on tam ciągnie ciekawego? Wędkę? Mateusz rzucił sobie na feedera tutaj blisko brzegu, a wędka jakby strzeliła do wody, to jak motorówka na najwyższym biegu. I co, jest jeszcze ryba, co nie?
Tam chyba jest, nie?
<laughs> To będzie ciekawe.
Najśmieszniejsze jest to, że ja już raz tą wędkę z wody wyciągałem, bo komuś ją wciągło. O, Kamil jedzie.
O, jedzie u mnie. Ale piękny odjazd, słuchajcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No, stanęło. Jedzie, dobra. No i tak. Najpierw wyciągnął wędkę, a później na tej wędce miał rybę. I mamy komplecik. Dublecik, zobaczcie. Tak to właśnie wygląda. Dwa karpie. W jednym momencie. No i ważymy obydwa razem, bo tu żadnych rekordów nie będzie.
Razem mają 10 kilo.
Okej, zbliżenie.
10 jest ponad 10,5. Także 10 kilo mają.
No i doliczamy do tego i dzisiejszy wynik to jest, jak na chwilę obecną, 30 kilo. Ryby wracają do wody. O, i to jest ta wędka, która przepłynęła pół zbiornika. Mateusz zahaczył ją szybko drugą karpiówką, zaczął rzucać i ją zahaczył.
To pielec to jest.
No i ten pełnołuski karp, co wyszedł, to właśnie na federka.
No dawaj.
Zawracaj. Jaki czubek. Taki mały. Silny.
A silny. Pokazywał wtedy tego.
Ja pierdolę. Walter miał z 20 kilo.
No. Dawaj. Zważymy rybę. Wydawała mi się mniejsza, jednak jest taka dosyć spora. O! 6,5 kilo. Taki mały. Słuchajcie, ryba wraca do wody. Oczywiście 7 kilo z siatką, siatka pół kilo, 6,5 wychodzi na to, czyli łącznie 37 kilo na dzień dzisiejszy. Jeszcze mamy godzinę wędkowania. Mam nadzieję, że 40 przekroczymy.
A ten jeszcze nie zmęczony. Się wrzuca w tej siatce. No idzie tu on jak na sterydach jakiś. Git?
Elegancko.
No to git.
No i ryba już jest podholowana. Zapakujemy do siaty, zaparkujemy.
Gdzie on tam chce parkować?
Potrzebujemy minimum 3 kilo, żeby pobić 40. Bo się już powoli będziemy zbierać. Ryba jest już w siatce, pół sukcesu.
Czekaj. 6100, pół kilo odjąć.
6,5. <clears throat> No 6,5.
Nie, no 6,5 rzeczywiście, no to 6 kilo. Dobra, gra. Czyli mamy teraz łącznie 43 kilo. Jeszcze na odchodne 1 i 50 kilo, żeby było. Żeby było ładne.
Nie? Nie robię sobie z nim zdjęcia.
Nie chcesz zdjęcia z nim?
Niech płynie.
No wypuszczaj go z powrotem. No stąd nie jest tak łatwo go wypuścić.
Czekaj.
Lepiej jest z tego, z worka karpiowego. <laughs> Jest. Zadowolony z dzisiejszego dnia?
Powiedz.
Dlaczego?
Co?
A dlaczego?
Bo dwie ryby, że mnie wyciągnął.
Mogliśmy przekroczyć 50 kilo spokojnie, co nie?
No spokojnie z tymi dwiema z rana.
No i ta jedna u mnie, co taki był odjazd gruby, a się wypięła przy zacięciu.
Ale widzisz, jednak mniejszy haczyk, większe, no, częstsze brania, ale nie uszło wyciągnąć.
No bo się wypinała, ale trzeba było wychudzić zestawy, rzeczywiście. Dawno tak nie nakombinowałem się zestawami.
No ja tak samo. Ale ręka boli trochę.
No i słuchajcie, przyszedł czas na pożegnanie się z łowiskiem w Czechach, w miejscowości Żamberk. No i zbieramy się już do domu. 8 godzin wędkowania, 43 kilo łącznie. W tamtym roku chyba mieliśmy lepszy dzień, tylko że były nas 4 osoby, no to mieliśmy może po 20 parę kilo na głowę, no to można liczyć nawet 80. Ale nie jest najgorzej. W każdym bądź razie żeśmy się troszkę wyłowili, było dość ciekawie, przyjemnie. Idziemy jeszcze zagadać z właścicielem, czy można tutaj wędkować również w nocy. O, i wędka pływała, Mateusz mi przypomina właśnie, było wesoło. Jak wam się podobał filmik, nie zapominajcie zostawiać subskrypcji, łapek w górę oraz komentujcie. Jak chcecie się dowiedzieć, w jakim to jest dokładnie miejscu, chętnie wam udzielę jakiś porad, jak tu dojechać. Więc zapraszamy, czemu by nie? Ryby są, jak widzicie, połowić można. My w każdym bądź razie zrobiliśmy krótką zasiadkę, bo tylko taką 8-godzinną. Ale jakby tak się nastawił na 2 dni, może by wyharatał jakieś większe ryby. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć!